Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym odcinku z meczów piłkarskich na moim kanale. W tym meczu rozegram dla was mecz piłkarski Polska kontra Genoa, czy jak to tam woli, Genoa. Jeśli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienie o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z odcinkiem i z meczem. Polska kontra Genoa. Zobaczymy, jak się spiszą. Tu jest skład Genoi, znaczy. A tu jest skład reprezentacji Polski. Trochę nie ten, ale trochę nie są na swoich pozycjach niektórzy zawodnicy, ale to nic nie szkodzi. Gramy. Grosicki. Szymański, dobre podanie. Lewandowski. Nie tak chciał chyba Robert zagrać, chyba do Arka Milika. Ale dobra, mniejsza o to. Lewandowski. Oj, źle. Kolejny raz źle podał Robert. Co z nim jest nie tak dzisiaj, to ja sam nie wiem. Szymański nie odebrał tej piłki. Dobrze Zieliński, ale niestety fauluje. Szkoda. No niestety tutaj sfaulował zawodnika Genoi. No niestety, tak czasem bywa. Halo, wybijamy tą piłkę. Halo, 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 gdzie jest moja obrona? Uff. To było zagrożenie, kurde. Dobrze Szczęsny ten strzał obronił, bo jakby to wpadło, to by było klops. No dobra. Kurde, co jest z tymi dzisiaj zawodnikami, że oni tak dzisiaj grają beznadziejnie. Dobra, Milik. Okej, Arek Milik. Do chyba Szymańskiego i mamy chyba 1-0, tak jest. Sebastian Szymański strzela swoją pierwszą bramkę w tym meczu. A Milik mu zaasystował. Brawo. Mamy 1-0.
Super. Się cieszę. 1-0 w 25 minucie. Ale nie poddajemy się. Dobrze, Bednarek. Lewandowski. Robert Lewandowski. Broni bramkarz Genoi. Jeszcze wycofanie. Aj, kurde, szkoda. Chociaż jeszcze Grosicki. 2-0. Kamil Grosicki na 2-0. Podwyższa wynik. Tak jest. Polska wygrywa już 2-0 z Genoą. Ale jak tu ładnie przechwycił Kamil piłkę. Super. Cieszy mnie to bardzo. Okej, lecimy dalej. Nie poddajemy się, panowie. Walczymy. Dobrze, Milik. Ale złe podanie do chyba Grosika? No. To było złe podanie. Szkoda. Ale walczymy dalej. O, o. Damy im 6. Co nie? Damy im. 2-1. Bertolazzi. Adra. Damy im 6, żeby nie było, no. Damy, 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 damy. 2-1. A bramka tak się prezentowała. Ich. Nic specjalnego, ale dobra. Szymański. Sebastian Szymański leci lewym skrzydłem. Do Roberta, a Robert próbował to z... No prawie z przewrotki, ale to był ładny strzał. Z noży, o, próbował. Ale niestety bramki nie ma. Niestety. Bednarek. Oj, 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 złe podanie do Roberta. Aj, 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 aj. I mamy koniec pierwszej połowy, wygrywamy 2-1. Przepraszam, ale tu reklama się wtargnęła. I sorki za to. I teraz zrobimy pewne zmiany w naszym składzie. Na pewno zejdzie Milik. W jego miejsce wchodzi Moder. Na pewno zejdzie Piątek i w jego miejsce wchodzi Grzesiek Krychowiak. I zejdzie też Kamil Grosicki. I wejdzie za niego Maciej Rybus. I takie są trzy zmiany w naszej reprezentacji.
Oj, nie ten przycisk. Okej. Lecimy dalej. Okej. No halo, panowie. Odebrać tą piłkę. Dobrze, Rybus. Lewandowski. Do Modera. Moder do Lewandowskiego. Z główki próbował Robert, ale niestety nie było to konieczne. To był niezły strzał. Jeszcze próbowaliśmy, Polacy próbowali strzelić bramkę. Szymański. Jeszcze akcja Moder. Niestety nie ma bramki. Jeszcze Polacy. Rybus. Rybus! 3-1. Maciej Rybus strzela trzecią bramkę dla reprezentacji. Ładnie, ładnie, ładnie. 3-1 już prowadzimy. Super. Czyli jednak dobre zmiany dały, kurczę, te szanse. Moder. Jakub Moder będzie dośrodkowywał pewnie na Roberta. Robert, skończ, to tak jest. Robert Lewandowski. I mamy czwartą bramkę dla naszej reprezentacji. Ale jak huknął Robert. Zresztą zobaczcie jeszcze raz. Od razu z pierwszej piłki. Pyk! I mamy brameczkę. Okej. Robert Lewandowski przy piłce. Szymański! Mamy 5-1. Sebastian Szymański strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Przepraszam, ale to powiadomienie z wiadomości. No, wiecie, o co chyba chodzi. Przepraszam, no. Ale dobra, mniejsza o to. Najważniejsze jest, że mamy prowadzenie w tym meczu. Robert Lewandowski sam. Do Rybusa. Rybus obrócił się z piłką, strzela i mamy drugą bramkę. Macieja Rybusa w tym meczu. Zobaczcie jeszcze raz na tą akcję, ale teraz Genoa ma kłopoty, bo polska reprezentacja się nie zatrzymuje i strzela na kolejne gole.
Lewandowski. Robert Lewandowski z... Uuu, ładna ta bramka. Druga już Roberta. Czyli tak, Moder, Szymański i Lewandowski mają po dwie brameczki. Trzech zawodników ma dwie bramki. Coś niesamowitego. Dobra, lecimy dalej. Moder. Szymański! Niestety nie ma bramki. Ale to też ładna akcja w wykonaniu polskiej reprezentacji. No. Czy uda jeszcze się ósmą bramkę strzelić? Nie wiem. Zobaczymy. Kłopoty, uwaga, kłopoty. Dobrze. Ale źle wybijamy, niestety. Oczywiście sędzia doliczył minutę do meczu. Trzeba to teraz wybić. Halo, gdzie jest? Jak blisko było. O ja pierdzielę. Pandew. O ja pierdziu, ale było blisko do zdobycia bramki dla Genoi. Jasny gwint. Było naprawdę blisko. Lewandowski! Nie ma bramki. Tak niewiele brakowało. Tak niewiele. I mamy koniec meczu. Wygrywamy 7-1 z Genoją. A zawodnikiem meczu oczywiście jest chyba Robert Lewandowski czy ktoś inny. Tak jest, nasz kapitan Robert Lewandowski. Podsumowując ten mecz, Szymański, Rybus i Lewandowski strzelili po dwie bramki i bardzo się cieszę, że oni są aktywni na boisku, bo nie dość, że odbierają fajnie piłki, to jeszcze bramki strzelają, także super. To jest na plus. Mieliśmy 12 strzałów, 9 w celności, 0 rzutów rożnych, 75% posiadania piłki, 1 faul i 0 żółtych i czerwonych kartek i 0 spalonych. Także Fajnie było taki odcinek nagrać. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z meczów piłkarskich, to piszcie komentarze, dawajcie łapki w górę i oczywiście subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka z meczów piłkarskich na moim kanale. Na razie!